Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na tarociku, kochani, tygodniowym, który jakoby wejdzie w życie. Moi drodzy, z dniem trzeciego października, musiałam sobie podejrzeć datę, moi drodzy, skończywszy na dziewiątego października. Matko Bosko, już jest październik, ludzie, ja pierdzielę, czas zasuwa niesamowicie, no ale dobra. E, więc witam, kochani, całą dwunastkę znaków zodiaku na tym tygodniowym, kochani, czytanku. Zaraz zobaczymy sobie, kochani, tutaj, e, co ciekawego w Waszą stronę zmierza, co w Waszą stronę podąża. Moi drodzy, karty na tą okoliczność, kochani, są już przygotowane dla każdego znaku. Zaraz będziemy to odkrywać, ale przejdziemy, kochani, na sam początek do kart typowo stricte na to, co warto w tym tygodniu, kochani, zrobić, bo energetyka zwyczajnie, powiedzmy, pewnym rzeczom sprzyja. Moi drodzy, dzisiaj trzy karty wyjątkowo wyciągnięte. Pomyślałam sobie, dobra, mam tak dosłownie takie trzydzieści minut na to, żeby sobie, żeby sobie tutaj do Was pogadać, więc moi drodzy, przechodzimy do tematu. Słuchajcie, to na co powiedzmy tutaj energetyka w naszą stronę jakoby tutaj sprzyja, to mam na myśli taką sytuację. Kochani, postawcie na relaks. W tym tygodniu, cokolwiek by się nie działo, przynajmniej słuchajcie, w ogóle cała trójka kart tak naprawdę pokazuje taką jakąby opcję, żeby zadbać o siebie w tym tygodniu. Ale zadbać o siebie, kochani, oczywiście pod każdym względem, możecie tam sobie na przykład, nie wiem, pierdyknąć jakiś, nie wiem, słuchajcie, dobry kremik na twarz, tak, czy tudzież zrelaksować się, pójść sobie na jakiś masażyk, pójść na spacer, kochani, wziąć sobie jakąś aromatyczną kąpiel, oczywiście. Ale, ale bardziej mam tutaj na myśli, e, słuchajcie, jakby o taki poziom waszej duszy, o zadbanie o poziom waszej właśnie duszy. Mamy kartę mówiącą o tym, żeby się zrelaksować, żeby, kochani, nie ganiać cały tydzień z wywieszonym jęzorem do podłogi, e, tylko żeby tak wszystko to robić, kochani, powiedziałabym, e, no z głową, z głową, tak? Czyli okej, bo wiadomo, że ja Wam nie powiem, weźcie sobie urlop, idźcie na urlop i sobie leżcie. E, Ale jeżeli mamy jakiekolwiek obowiązki w ciągu całego tygodnia, każdego dnia oczywiście, to karty mówią spoko, zrób to, co musisz, ale nie przemęczaj się, tak? Weź sobie, zrób przerwy w tej pracy, zrelaksuj się, nabierz siły, no w pewien sposób gdzieś tutaj daj sobie też tą dawkę odpoczynku. Słuchajcie, i tak jak powiedziałam, zadbajcie o własną psychikę, zadbajcie o własne emocje, zadbajcie tak naprawdę, słuchajcie, o swoją własną duszę. Bo karty dalsze pokazują, żebyście troszeczkę pomedytowali, żebyście się troszeczkę wyciszyli, żebyście powiedzieli do koleżanki, słuchaj stara, zadzwoń za dwadzieścia minut, bo ja potrzebuję się na przykład, nie wiem, położyć, włączyć sobie jakąś fajną mantrę, czy jakąś muzykę relaksującą, kochani, czy wziąć właśnie tą aromatyczną kąpiel na przykład, natrzeć się jakimiś pięknymi, słuchajcie, olejkami, powdychać zapach kadzideł na przykład, jeżeli oczywiście lubicie, jeżeli nie, no to oczywiście każdy we własnym zakresie to, co lubi. I krótko mówiąc, wyciszyli się i posłuchali wnętrza tego, co wasz własny organizm chce Wam, kochani, powiedzieć, albo po prostu zrzucili z siebie emocje, zrzucili z siebie negatywną energię, żeby pięknie się, moi drodzy, tutaj, no, tutaj uśmiechnąć, do mnie na przykład, tak? Więc, moi drodzy, tak to w tym tygodniu wygląda, żeby właśnie wrzucić na relaks, zadbać o siebie, wyciszyć się, moi drodzy, i troszeczkę, że tak powiem, od tego gwaru, hałasu i natłoku pracy Starać się w tygodniu jak najwięcej tych wolnych chwil łapać i odpocząć. Dobrze, to jeżeli chodzi o energetykę kart, energetykę tygodnia, kochani, przechodzimy teraz do każdego znaku. Słuchajcie, to co zmierza w kierunku baranka, powiem w taki sposób. Słuchajcie, u Was ewidentnie pokazały się karty, powiedziałabym, ochoty do zmiany o sto osiemdziesiąt stopni. Baran by chciał coś zmienić, mam takie wrażenie, kochani, i bierze w tym tygodniu sprawy w swoje ręce. Nazwałabym to tak. Dla jednych może to być coś związanego ze sprawami zawodowo-finansowymi, bo tutaj pokazuje się karta, ewidentnie, kochani, mówiąca tak naprawdę o pracy, o zajęciu się czymś, o skoncentrowaniu swojej energii być może na pracy zawodowej, ale moi drodzy, tak jak już wiele razy to powtarzałam, to nie oznacza, że tu musi chodzić tylko i wyłącznie o pracę. To może być praca nad sobą, to może być praca nad planami, które macie, to może być praca nad związkiem, moi drodzy, nad czymkolwiek, czy nad jakąś konkretną osobą, czy nad tym, żeby, nie wiem, w tym momencie powiedzieć, dobra, dosyć lenistwa, skoncentruję się w tym tygodniu na tym, co mam do zrobienia. Chcę tej zmiany, wchodzę w tą zmianę, albo wy już nawet czujecie te pismo nosem, że coś się zmienia w waszym otoczeniu czy w waszym życiu i baranek ewidentnie, moi drodzy, będzie tutaj chciał tej zmiany dokonać i ja bym powiedziała, że bierze sprawy w swoje ręce. On już za niczym nie będzie czekał, on już nie będzie tutaj cudował, tak jakby w pewien sposób wzmocnił się sam do tego, że jest w stanie, że tak powiem, ruszyć, ruszyć z miejsca, tak? No i moi drodzy, wy w ten proces, krótko mówiąc, wchodzicie, czyli tutaj no idziecie, powiedziałabym, do przodu po to, aby zmienić swoje życie, swoje plany, zabrać się za siebie, zabrać się za to, co jest dla was istotne, ważne, dokonać tego ruchu. Jesteście po prostu osobami, które czują, że są w stanie tego dokonać. Dobrze, jeżeli chodzi o byka, słuchajcie, u byka jest taki pewien proces, że byk w tym tygodniu, kochani, będzie się nad czymś globalnie zastanawiał. Ja bym powiedziała tak, dla jednych to może być opcja pod tytułem, czy ja przypadkiem nie jestem wkręcany w coś, czy ja przypadkiem nie jestem sterowany, manipulowany, czy przypadkiem nie jest tutaj jakaś akcja pod tytułem dobro, walka dobra ze złem, sytuacja, w której ktoś próbuje mi jakiś kit po oczach walnąć i byk, kochani, może się nad tym zastanawiać. Dlaczego? Dlatego, że mam, słuchajcie, kartę diabła. Moi drodzy, oczywiście to może być na przykład też również zastanawianie się nad tym, czy wskoczyć z kimś do łóżka, czy nie wiem, zastanowić się nad tym, czy to jest, czy to ma sens, czy nie, czy po prostu coś tutaj w tej, w tej tematyce rozwinąć. Ale mój diabeł to jest ktoś, kto steruje kogoś sznurkami. I teraz, moi drodzy, albo wy czujecie, że w waszym życiu może taka osoba być i będziecie się rozwa- będziecie się zastanawiali nad tym, czy oby na pewno to wszystko jest w porządku, czy oby na pewno ja mogę z tego korzystać, czy oby na pewno nie jestem manipulowany, względnie jakieś sprawy dotyczące być może jakiegoś kombinatorstwa czy manipulactwa, niekoniecznie wami, ale powiedzmy no gdzieś tutaj jakimiś sprawami dookulnymi, według, chociażby według waszego związku, wokół waszego związku, czy wokół waszej pracy zawodowej.
Coś Wam może też świtać właśnie po głowie i, moi drodzy, będziecie analizowali tą sprawę, tak? Rozważali, a może jednak tak, a może jednak siak. No i tutaj oczywiście w dużej mierze yy, większość z Was, kochani, no może mieć jakieś takie podejrzenia, bym powiedziała, właśnie ku temu, czy oby tak nie jest. Więc tydzień taki, bym powiedziała, lekko zastanawiający się, co tutaj, yy, co tutaj myśleć i jaką decyzję podjąć. Albo taka próba też szukania balansu w tym wszystkim, moi drodzy. Korcenie, żeby wskoczyć z kimś w namiętną jakąś seksualną tutaj przygodę, moi drodzy, bo ktoś będzie wychodził z jakąś propozycją do byka, również będzie. I byk być może, słuchajcie, no gdzieś tam będzie rozważał, czy skorzystać. Może takie byki też będą, ale ja w dużej mierze, w mierze widzę coś, że bykowi będzie pochodzić po głowie jakby rozważanie, czy to jest czysty grunt, czy, te, czy tutaj nie ma jakichś manipulacji. Niekoniecznie wami, moi drodzy, bo to może się też tyczyć innej osoby, ale byk będzie to analizował. Kochani, jeśli chodzi o bliźnięta, yy, słuchajcie, ja yy, widzę tutaj taką yy, jakby, znaczy przeczytam Wam to na dwa razy, tak, bo zasadniczo powiem Wam tak, że widzę historię pozytywną, ale też i nieco mniej pozytywną, co dla niektórych bliźniąt, jeżeli już w takich sytuacjach są. Kochani, najpierw zaczniemy od tej yy, pozytywnej. Ci z Was, którzy mieli złamane serce, ci z Was, którzy cierpieli emocjonalnie, ci z Was, którzy mieli poczucie, że jest lipa totalna w ogóle na polu emocjonalnym, czy też lipa totalna, słuchajcie, nawet w sprawach finansowych czy zawodowych. Cierpieliście z tego powodu bardzo mocno, jakiś był kryzys, była jakaś załamka, było poczucie braku ruchu naprzód, nie wiedzieliście, co macie zrobić. No to, moi drodzy, w tym tygodniu nagle, posłuchajcie, dostajecie jakiś ogień w tyłku, bo macie pełno pasji do tego, żeby działać. Wy tak jakbyście, kochani, odreagowali ten płacz i ten zgrzyt, wstajecie na nogi i z pełną pasją idziecie do przodu. Oczywiście ta pasja może się tyczyć również i emocji, i uczuć, czyli załóżmy, jeżeli z Zenkiem Wam czy z Kaśką nie wychodziło, była jakaś lipa na przykład teraz albo zadziała się na przykład w ten weekend, no to spokojnie, bo ten po weekendzie, tak, ten tydzień może przynieść znowuż poziom wibracji, słuchajcie, procent dwieście do przodu i tutaj znowuż ta namiętność, seksualność, ciągota w swoją stronę może, kochani, pójść na wysokie obroty. Ale jeśli, i teraz właśnie ta wersja nieco gorsza, jeżeli ktoś z Was ma bardzo dużo pasji do jakiejś osoby konkretnej, gdzieś lgnie w tą stronę strasznie mocno i po prostu pokłada całe zasoby swojej energii, żeby tutaj w tym kierunku tego Zenka czy Kasi coś uskutecznić. To, moi drodzy, jeżeli to już jest taka, wiecie, ła, tutaj tego Zenek, ja pierdzielę, ja nie mogę myśleć, nie mogę spać, to, moi drodzy, uważajcie, bo zbytnie zaangażowanie się w to albo myślenie w kategoriach takich, że coś z tego może wyniknąć, co dla niektórych może skończyć się w tym tygodniu, kochani, poczuciem braku kontaktu, braku zaangażowania być może drugiej strony i cierpieniem emocjonalnym z tego powodu, bo będziecie, być może co niektórzy się przekonają, że tak naprawdę angażuję się tylko ja, ale Zenek i Kasia niekoniecznie. Więc w zależności, tak? Jeśli była lipa, będzie dobrze. Ale jeżeli jest teraz tak, że wy myślicie, że jest cudownie, że coś, to moi drodzy, może przyjść jakiś kryzys w tym tygodniu, który nieco Was zdołuje, zmartwi i da Wam jakiś cios emocjonalny. Z tego powodu. Myślę, że to może być opcja taka, że mówię, jedna ze stron angażuje się bardziej, druga mniej i Wy się tym możecie na przykład zacząć przejmować. Co dla raka? Moi drodzy, jeżeli chodzi o raczka, ja mam tutaj sytuację taką, tego typu. To znaczy, ja Wam powiem jeden przekaz płynący z tych kart. E, nie poddawaj się w tym, co robisz, w tym, co chcesz zyskać, tym, na czym Ci zależy, drogi raku. Bo ja tutaj właśnie widzę taką opcję, że Ty kurczowo się czegoś trzymasz, e, gdzieś Ci na czymś cholernie zależy, a karty dalsze mówią i dobrze, nie poddawaj się w tym. Trwaj przy tym, chroń tego, nie puszczaj tego z rąk, nie odchodź, nie kończ, nie olewaj tego w tym momencie. To jeszcze w tym tygodniu to nie jest dobry moment. Raczej karty doradzają, zastanów się nad odpowiednią strategią i wyjdź z informacją, wiadomością, jeżeli tutaj chodziłoby o jakąś relację czy osobę, to idź ze swoimi argumentami raz jeszcze. Nie poddawaj się, przetłumacz, wytłumacz, rozpocznij rozmowę, albo też tudzież, bo to jest taka raczej, mi się wydaje, karta wasza, że to wy macie zrobić jakiś ruch w czymś i nie puszczać tego, na czym wam cholernie zależy w tym tygodniu. To znaczy, to nie jest dobry tydzień w tym momencie na to, żeby położyć na to laskę, albo żeby się w jakikolwiek sposób wycofać. Trzymaj to, nie puszczaj tego, nie poddawaj się w żaden jakikolwiek sposób, nie odpuszczaj tematu i wyjdź jakby no, z, z ruchem naprzód, tak? Czyli jeżeli tutaj chodziłoby na przykład o jakieś wiadomości, informacje, czy tam o cokolwiek innego, czy żeby się do kogoś odezwać, czy żeby zrobić jakiś ruch do przodu w czymś, to karty pokazują, zrób ten ruch. Zrób ten ruch. Nie poddawaj się. Dobra. Jeżeli chodzi o lwa, <laughs> u lwa, moi drodzy, jest taki troszeczkę ten tydzień, powiedziałabym, w którym stawiacie na rodzinę, nie wiem, mężów, żony, dzieci, albo stawiacie na sytuację dotyczącą tak naprawdę swojego własnego komfortu, bezpieczeństwa, stabilizacji, nie wiem, pozwalacie sobie w tym tygodniu, kochani, na to, żeby więcej pracować, albo też jednocześnie, kochani, całkiem możliwe dla co niektórych, zaplanować coś, gdzie będziecie mogli wydać na coś pieniądze. Natomiast, kochani, i to Was w pewien sposób będzie cieszyć, ale emocjonalnie poczujecie, że w Waszym życiu uczuciowym jest trochę nudno. I ja mam wrażenie, że co niektórzy tą nudę będą chcieli sobie jakby zrekompensować właśnie zaplanowaniem czegoś, zakupem czegoś.
Nie wiem, na tej zasadzie ja pierdzielę, w tym życiu uczuciowym się nic nie dzieje, muszę się pocieszyć. No to idę sobie kupić, jak to Sobolewska ostatnio zauważyła, szpilki, tak? Albo też tudzież, nie wiem, pójdę sobie do fryzjera. Ja tutaj właśnie widzę, że to może być taki jakby proces pocieszenia się, bo zauważycie, że w waszym życiu uczuciowym, jakimkolwiek by ono nie było, moi drodzy, jest trochę nudnawo, a wy potrzebujecie jakiegoś ożywienia. No i ten tydzień właśnie może być takim opcją, w którym to zauważycie i być może będziecie szukali innych um, alternatyw, żeby się pocieszyć i wyjść ze stanu marazmu, co Wam się uda, bo macie kartę zwycięstwa na końcu. No więc nie wiem, ale może to tyczyć się właśnie, bym powiedziała, jakiegoś, nie wiem, spotkania rodzinnego albo zakupów jakichś, czy czegoś takiego, zaplanowania czegoś, drogie lwy. W przypadku panny, moi drodzy, ja bym powiedziała tak. <sighs> Nieco inaczej niż do lwa, bo macie też kartę mówiącą o tym, że możecie, słuchajcie, tkwić w jakimś miejscu, możecie nie otwierać się na coś, stać, czekać, nie wiadomo co tutaj robić, kochani, w jakiś sposób kurczowo się czegoś trzymać również. A karty mówią, zakończ to, co by to nie było, drogie panny, i nie oglądaj się już za siebie, idź do przodu. Nie wiem, czy ktoś z Was y, czai tutaj o co kaman, ale tak to troszeczkę widać. Widać sytuację jakiegoś przybicia, przykucia, y, słuchajcie, takiej jakby bezruchu, takiej sytuacji, w której możecie czuć się właśnie jacyś tacy przytwierdzeni, przybici, załamani, słuchajcie, dobici jakąś sytuacją. Y, I Wy to kurczowo trzymacie. Pomimo wszystko nie puszczacie tego. A karta, a karta rady mówi, zostaw to już w jasną cholerę, droga panno, i idź do przodu. Zamknij te drzwi. Ci nawet z Was, którzy nie chcą tego czegoś puszczać, w jakikolwiek sposób nie zrobią tego ruchu samodzielnie, no to karty też wskazują na to, będziesz miał to za sobą. Tylko że dużo prościej by było, żeby panna zechciała to już wreszcie zostawić i pójść sama do przodu i nie czekała tutaj za jakimiś tam, powiedzmy, no nie wiem, lepszymi czasami, tylko zwyczajnie, moi drodzy, um, puściła daną rzecz i poszła sama naprzód. Natomiast jeżeli tego nie zrobicie, to karma zrobi to za Was, tak, kochani, bo tu się kończy jakiś proces załamania i otwiera się Wam furtka na nowe możliwości. Yy, waga. Słuchajcie, u wagi jest problem taki. Waga w tym tygodniu, kochani, będzie dużo rozważała i podejmowała decyzji z zakresu, powiedziałabym, czegoś, co ma sprawić, że waga będzie szczęśliwa i będzie, nie wiem, no krótko mówiąc szczęśliwa, bo tutaj, kochani, dwie karty wskazują na to, że to chodzi o emocje, chodzi o uczucia, chodzi o to, żeby czuć się takim kochanym, czuć się uśmiechniętym, czuć się szczęśliwym, moi drodzy, żeby coś ruszyło w tej materii do przodu, ale waga zdaje sobie z tego sprawę, że żeby to mogło ruszyć w pełni, to waga musi podjąć decyzje, które nie będą łatwymi decyzjami, bo karta wskazuje, że będzie tutaj proces, w którym ja nie wiem, co mam zrobić, ale wiem.
Że muszę podjąć decyzję. I mamy tutaj, kochani, dużo rozważania na tle ruszenia z czymś do przodu, podążania za głosem serca, podążania za opcją chcę się czuć szczęśliwy, szczęśliwa, podejmij tą decyzję. Nie wiem, czy wagi w tym tygodniu tą decyzję podejmą, aczkolwiek mogą takie być, które zrobią ten ruch, bo mamy tutaj, słuchajcie, kartę mówiącą o tym, a idę do celu, chcę iść w tym kierunku, bo to, mnie, to mi daje poziom szczęścia. Więc co niektóre podejmą decyzję. Ale mogą też być i takie, moi drodzy, którzy gdzieś w tych emocjach szczęścia będą się rozpływać, tak, ja tego chcę i w ogóle, i w ogóle, ale nie ruszą z miejsca, bo nie będą potrafiły tej decyzji konkretnie w tym tygodniu wypowiedzieć. Ale co nie zmienia faktu, że będą o tym myślały. Czyli decyzje, uwagi na tle emocji, uczuć. Jeśli chodzi, moi drodzy, o, mm, Boże kochany, o Skorpiona, yy, kochani, Skorpion wyjdzie z jakąś propozycją yy, i teraz ja nie wiem, uleczenia czegoś, naprawy czegoś, yy, budowania czegoś, planowania czegoś, mam takie wrażenie, albo ktoś w kierunku do Skorpiona z tym wyjdzie, że przyjdzie jakaś propozycja, słuchaj, naprawmy coś, zrealizujmy coś, zaplanujmy coś, uzdrówmy coś, jeżeli coś jest pochrzanione. I tak to, kochani, troszeczkę widzę. To może być oczywiście, słuchajcie, uzdrowienie, czy też planowanie, czy tam rozbudowa, czy słuchajcie, naprawa czegoś w relacjach, ale równie dobrze może to być jakaś y, sytuacja dotycząca współpracy w waszych y, kwestiach zawodowo-finansowych, moi drodzy. A więc taka opcja, rozwijajmy coś, nie wiem, y, wykonajmy, załóżmy jakąś tam, powiedzmy, no, drogę X do przodu, tak? No i tutaj, moi drodzy, ewidentnie pokazuje się właśnie w kartach opcja, w której ktoś wychodzi z czymś, i krótko mówiąc, jest tutaj współpraca, tworzenie czegoś, słuchajcie, rozwój czegoś, planowanie czegoś, a co dla niektórych naprawa. I taki proces, w którym emocje się w końcu wyrównują, tutaj nie ma brawury, tutaj jest taki proces, słuchajcie, spokoju, mozolnego pracowania, robienia tego wszystkiego, o czym przed chwileczką mówiłam, względnie uzdrowienia jakichś pewnych sytuacji. I ktoś albo wychodzi z tą, z tą propozycją do Skorpiona, albo Skorpion sam się zbiera i mówi, słuchaj, spróbujmy to naprawić, spróbujmy to wdrożyć, zaplanujmy to razem. Dobrze. Jeśli chodzi o Strzelca, u Strzelca, moi drodzy, jest opcja taka, że kochani, wy pod... Ja mam takie wrażenie, przemyśleliście pewną sprawę bardzo mocno w samotności, daliście sobie mnóstwo czasu na to, żeby podjąć jakąś decyzję, co dla niektórych dotyczącą miłości i uczuć, bo pokazują się karta kochankowie, którą przekoch- kocham po prostu w tej talii, jest przepiękna, kochani.
E, I może tutaj chodzić o jakieś wybory, jakieś decyzje albo o przemyślenia dotyczące tak naprawdę związku, uczuć, miłości, romansów, małżeństw, kochani, co by to nie było, bo kochankowie to nie zawsze romans, nie mam tego na myśli, ale gdzieś jakby podążanie za tą miłością. I wyście tutaj naprawdę, moi drodzy, spędzili mnóstwo czasu w odosobnieniu. Oczywiście możecie, mogliście też się doradzać, bo tutaj karta pustelnika bardzo często też pokazuje na to, że ktoś do kogoś poszedł, poradził się. Pustelnik też pokazuje, że macie dosyć samotności. Nawet jeżeli jesteście w relacjach, to nieraz jest tak, że niby jestem z kimś, ale teoretycznie czuję, że jestem sam czy sama, tak? No i tutaj, moi drodzy, faktycznie jest taki właśnie proces, w którym ta samotność, która być może co niektórym doskwierała, albo też tudzież proces, proces odosobnienia, albo przemyślenia bardzo spore dotyczące związków miłości, czy też wyborów w tym zakresie, przynoszą Wam w tym tygodniu, kochani, upragnione zwycięstwo. Tak jakby, chyba że to ktoś myślał, myślał, co ja mam z tym strzelcem zrobić, no i wymyślał, tak? I macie tutaj upragnione zwycięstwo, macie triumf, macie zadowolenie, jest z czego się cieszyć. Wychodzicie na prostą, tak jakby byście, wiecie co, w pewnym stopniu gdzieś, ja mam wrażenie, podjęły właściwe decyzje i możecie po, po, pozwolić, znaczy powiedzieć sobie w tym tygodniu tak, to była właściwa decyzja, mam ją za sobą. Nie wiem, tak to wygląda. Jeśli chodzi o p-, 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 koziorożca teraz dla odmiany, u koziorożca, kochani, jest jakiś comeback. To znaczy mam tutaj na myśli, że mamy powrót do tego, co było. I teraz oczywiście tak, mo-, może to być wracacz, który do koziorożca próbuje wrócić, kochani, i rozpętać tutaj na nowo jakieś, uskuteczniać, może nie rozpętać, uskuteczniać, moi drodzy, jakąś opcję pod tytułem, no niech się tutaj coś dzieje na nowo, tak? Bo tak to troszeczkę, kochani, widać w kartach. Niech ten ogień się rozdmucha, ja tutaj będę dbał, będę tutaj zabiegał i gdzieś do koziorożca, moi drodzy, ktoś może z tej przeszłości po prostu podbijać na nowo i próbować ten ogień namiętności ponownie, kochani, pomiędzy wami a tą osobą rozniecać. E, może też tak być, kochani, że koziorożec sam z siebie e, będzie miał ciągoty bardzo spore, aby powrócić do kogoś z przeszłości, czyli sytuacja nieco, kochani, odwrotna. No tak to troszeczkę, kochani, widać, dlatego że tutaj jest coś nieprzerobione, ktoś ma niedosyć, niedosyt tej sytuacji, że być może doszło do jakiegoś rozdzielenia czy też rozstania i po prostu, krótko mówiąc, mamy powrót. Powrót osoby, z którą coś tam wspólnie tworzyliście, robiliście, mieliście relację czy związek i krótko mówiąc, na nowo ten ogień, powiedziałabym, namiętności, ciągoty do siebie, słuchajcie, no tego ognia pomiędzy dwojgiem ludzi może w tym tygodniu koziorożców się, kochani, rozwinąć.
Jeśli chodzi o wodnika, słuchajcie, karty są takie. Wodnik podejmuje jakieś konkretne decyzje o tym, czego chce, czego kurde nie chce, bo ma dosyć braków. Mogą to być braki finansowe, mogą to być braki w ogóle jakiejkolwiek reakcji, e, może to być sytuacja jakiejś lipy, która jest aktualnie w Waszym życiu, bo macie kartę pięciu monet. A karta pięciu monet pokazuje po prostu totalny, słuchajcie, zgon, lipę, brak finansów, brak pracy, brak ruchu, brak zaangażowania. To jest karta braku. Ja nie wiem, czego wodnikowi konkretnie brakuje. Ja tylko tak czytam, wiecie, takie, co mi teraz do głowy przychodzi oczywiście. A i innymi słowy, moi drodzy, no może tutaj być jakaś taka sytuacja, w której coś się nie rusza naprzód, tak? Coś jest nieruchawe, jak to powiedziałam kiedyś do Sobolewskiej. Ehm, stoi, czeka na odwilż, na lepsze czasy. I moi drodzy, i wodnik na, na, na kanwie chyba tego wszystkiego, kochani, podejmuje jakieś kluczowe decyzje, bierze sprawy w swoje ręce, uzna dosyć czas podjąć jakieś konkretne decyzje i zacząć iść w stronę tego, na czym wodnikowi zależy. No, tak to wygląda. Dobrze. A jeżeli chodzi o rybkę, u rybki, moi drodzy, jest sytuacja tego typu, że y, macie proces uzdrowienia. Ci z Was, którzy gdzieś potrzebowali się uzdrowić, to się uzdrawiają, kochani, i wchodzą, że tak powiem, na nowy etap tego, że życie zaczyna się rozkręcać, iść naprzód, kochani. Tutaj się dużo dzieje, jest wysyp wiadomości, informacji, e, kochani, e, jakby takiej sytuacji, w której czujecie, że dźwigacie się ponownie do góry. To dla, ty, to dla takich, którzy oczywiście gdzieś te, tego uzdrowienia potrzebowali i tego wzniesienia, pójścia do przodu, nie wiem, ruchu w biznesie, żeby coś się działo. E, jeszcze tacy, którzy ewentualnie, kochani, wdrażają pomalutku teraz coś nowego do swojego życia. Gdzieś tutaj, kochani, odrabiają jakieś lekcje, doinformowywują się. Być może tutaj jest też duży proces komunikacji pomiędzy wami a jakąś konkretną, kochani, osobą. No to to idzie w kierunku, kochani, e, powiedziałabym czegoś, e, co będziecie mogły nazwać, drogie ryby, podczas tej komunikacji, że idzie wszystko w stronę tego tak, jak chciałem, czy tak, jak chciałam. Tak? Więc jedni się uzdrawiają, a drudzy cieszą się, że coś się rozwija w ich życiu w tym tygodniu, kochani, i mogą powiedzieć, że wszystko idzie zgodnie z planem. Słońca, tyle ode mnie. Jest dwunasta dwadzieścia sześć. Faktycznie zajęło nam to około trzydziestu minut te czytanko, kochani. Ja za chwilę zbieram się, bo też muszę jakiś obiad ugotować i tak dalej. Więc, moi drodzy, życzę Wam przecudownego weekendu i całego tygodnia, kochani, a takiego jak chcecie. Buziaki.